No dobrze, to miało być tylko jedno kliknięcie. Jeden niewinny guzik. A teraz? Nasz bohater leży pośrodku płonącej ruiny, jak grillowana parówka w środku apokalipsy. Czy tego się spodziewał? Oczywiście, że nie. Czy żałuje? Prawdopodobnie tak. Ale nie martwcie się, bo to dopiero początek bajzlu.
O, to już koniec. Czy trafiłem do piekła? Bo wygląda jak moja kuchnia po tym, jak próbowałem zrobić popcorn. O Jezu, o Boże, ale mnie wszystko boli. O, co się stało? Ja tylko nacisnąłem mały, niewinny guzik. Czy naprawdę aż tak bardzo nie wolno było? O, dobra, bo stoję jak ta parówka. Muszę stąd jak najszybciej uciec. A co to? Kolejny bunkier. Może jeszcze smok, cyborg i quiz matematyki na dole. No nie. Ale dobra, wchodzę. Wow! Gdzie ja jestem? Co to za miejsce? Teraz po cichu. Hej! Czy tam właśnie leży kościotrup? Co tu jest grane? Ale dobra, idę zobaczę, może ktoś tu jeszcze żyje. No nie, nikogo tu nie ma, oprócz tego umarlaka, który leży obok. Co tu się właśnie stało? Czy to przez to, że nacisnąłem ten guzik? Dobra, czas tu się chwilę rozejrzeć. Może znajdę jakieś wskazówki?
To nie był koniec. To był dopiero początek.
Nie no, serio. Gość umarł z kubkiem kawy. Albo był to bardzo nudny dzień, albo najgorsze espresso świata.
Na pierwszy rzut oka zwykły kościotrup, ale to, co miał przy sobie, mogło zmienić wszystko.
O, jakiś notatnik tu leży. Może to tego kościotrupa. Muszę zobaczyć. In 47. Projekt Cień wymknął się spod kontroli. Jeden z nas próbował zamknąć główny rdzeń. Nie zdążył. No i super. Teraz to już w ogóle czuję się bezpiecznie. Hej, ale tu leży coś jeszcze. Co to za megafon? Dobra, włączmy go. Zobaczymy, czy coś słychać.
Jeśli to słyszysz, nie ufaj nikomu. Nawet sobie.
Nie ufać sobie. Przecież ja ledwo wiem, gdzie jestem. A teraz mam podejrzewać siebie. O co tu tak naprawdę chodzi? Muszę się stąd wydostać jak najszybciej. I halo, kto zgasił światło? I co to za dziwny dźwięk?
Sygnał odebrany. Sygnał odebrany. Przybywajcie.
To tu się właśnie stało. Co to był za dźwięk? Co to był za koleś? O kurde, uciekam.